Nie są pakowani jak sardynki, a cieszą się wyjątkową przestrzenią.
Mama, mogę pograć na komputerze?
Zamiast 200 kilku dziesięciu osób w wersji najbardziej hipowskiej samolot pomieści jedynie 12.
Please, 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 please. So please. Dobra, please.
W pokładzie można wydzielić 3 prywatne sypialnie, łazienki i elektryczny
Nie wiem. Dajcie mi telefon albo komputer. Dajcie mi, mogę pograć na konsoli albo komputerze.
To nie brzmiało, kalifornijska firma Sky Scanner pokazała ciekawą przebudowę we wersji Cybertruck.
A synek jest chora.
W fazie początkowej mamy zadaszoną kuchnię.
Jezu, wiesz, że jestem chora. No tak, widziałem.
Pozmywać trzeba jednak przez łóżko zakrywa znak.
Po świętego 2 maja. Pozdrawiam wszystkich widzów.
Całość można osłonić materiałowym poszyciem. Ceny zabudowy zaczynają się Cybertruck nosi się markę Triumph, pracuje nad motocyklem elektrycznym.
A widziałeś kiedyś taki sklep jak Shopee? Nowy sklep jak Shopee.
Prace trwają już od 2 lat.
Nowy.
Aktualnie prototypowa maszyna zakończyła wszystkie testy.
A wiecie, ja wam mogę zaśpiewać?
Elektryczny silnik Triumpha TE1 ważący jedynie 10 kg ma generować aż 180 koni.
Mogę wam zaśpiewać reklamę Shopee. Na Shopee, pi, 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 olej zakupy, pi, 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 darmowe dostawy, pi, pi.
Przejażdżka po 1.1 to niskie przeżycie. Tak twierdzi nasz reporter Mikołaj Borcowski, który miał okazję to zobaczyć.
No i już to stara baba, jest tu kola.
Jedna z firm z Pawełna na polskiej wersji na Opolszczyźnie.
Zaraz się widzimy na to kolejny Mama, skąd ty znasz tą reklamę Shopee?
Na rynku jest już wiele samochodów, które można przyspieszeniem w ciągu 5 sekund.
Na Shopee, pi, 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 olej zakupy, pi, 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 darmowe dostawy.
Więc właśnie, ten samochód jedzie już z miejsca. Obracza nowy Robert nie jechał, ale jechał obok swoją Uberze.
Skąd ty to znasz?
To jest Williams FW29 i zaraz szaleje za kierownicą.
Widzowie, tak nie może być. Nara.